Cześć, witam Was NRGeek. Taki krótki, właściwie pierwszy mój nrvlog, po części dlatego, że um, obiecałem, że to kiedyś zrobię i dzisiaj jest akurat ten dzień, kiedy, kiedy to zaczynam robić, to raz. Na dwa, e, forma tych blogów, tych moich pogawędek będzie dosyć krótki. Będą one wrzucane w miarę regularnie i nie, żeby odróżnić od moich pozostałych vlogów, które nagrywam na, na mojej kanapie, którą widzicie z tyłu, będzie one po prostu w formie takiej, że będę nagrywał to tutaj sobie na kamerze internetowej. Dzięki temu będzie ten mniejszy dystans między mną a wami, a po drugie jakoś będzie się to po prostu odróżniało. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, słuchajcie, o zawiści. Na pierwszy temat, taki dosyć ciężki, o zawiści, która w pewien sposób niszczy ludzi. I nie mówię tutaj o tych ludziach, o tych ludziach, których, których dotyka ta zawiść, ale tych, którzy sami atakują. I powiem wam taką historię. Miałem taką w pracy, miałem takiego kolegę, nazwijmy go Marcin, niech będzie Marcin. Ogólnie bardzo go lubiłem, bardzo żeśmy się przyjaźnili, mnóstwo czasu żeśmy spędzali po pracy razem, bo żeśmy chodzili na jakieś browary gdzieś. Jednak Marcin miał jedną bardzo taką przykrą przypadłość, mianowicie strasznie zazdrościł, jeżeli ktoś coś miał więcej niż on. I to było dosyć takie głupie, muszę przyznać, że dzisiaj, dzisiaj patrząc na to, było strasznie głupie, bo zazdrościł, że szef kupił któremuś tam pracownikowi nowy fotel, zazdrościł, że ktoś ma lepszy monitor, zazdrościł, że ktoś sobie kupił lepszą myszkę do komputera i od razu to było takie, wiecie, że on ma, a on nie ma. Że dlaczego ktoś ma mieć lepiej, skoro ja, ja mam gorzej, tak? No, najprościej może tak to, to ująć. I z Marcinem e, ogólnie spoko się gadało, tylko no mówię, ta przypadłość, która mu się włączała, to był taki, taki jakby pyk i właściwie... No i słuchajcie, okazało się, że Marcin miał jeszcze jedną dosyć brzydką przypadłość, mianowicie taką, że ja myślałem, że on do mnie się odnosi okej, ale okazało się, że gdy tylko odwracałem się do plecami, do niego plecami, to wszystkim za plecami jeszcze jechał właśnie swoim stałą gadką, że dlaczego ktoś ma lepiej. Ja się o tym dowiedziałem, no wcześniej czy później musiałem się dowiedzieć i gdy on się dowiedział, że ja już wiem i ta eskalacja zaczęła się nasilać, jakoś tak oczywiście nasze stosunki się zerwały, ale były takie niewybredne komentarze i niedługo później ja założyłem swój kanał na YouTubie. Początki były ciężkie na YouTubie, nie, nie uważam, że one jakoś tam specjalnie, specjalnie jakoś dobrze szło, ale jakoś tak się szczęśliwie złożyło, że na samym początku mojej działalności na YouTubie dzięki współpracy z niejaką Anią z nieistniejącego już magazynu P S D Magazyn. Dostałem do przeprowadzenia testów stację Hewlett Packarda, to mój pierwszy film na kanale. Jezu, jaka odezwała się w nim zazdrość, jaka wrogość, że ja dostałem, a on nie dostał. I później ta eskalacja tego, ona się powiększała wraz z rozwojem mojego kanału, chociaż on odszedł z firmy, kiedy na moim kanale było tam, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia tysięcy widzów, nie pamiętam dosyć, ale strasznie go to kuło, że ja odnoszę jakiś sukces, chociaż tak patrząc na, na to globalnie, to taki sukces duży nie był, nie? Przynajmniej nie było to coś, czego on sam mógłby, nie mógłby zdobyć, gdyby chciał. No i koniec końców ym, odszedł z tej firmy, nie wiem, co się z nim stało, nie jesteśmy już znajomymi, na Facebooku też się ze sobą nie kontaktujemy, natomiast y, pozostał taki niesmak i ogólnie takie mam przemyślenia na ten temat, że ludzi można podzielić na dwie grupy, albo takich, którzy tylko siedzą, marudzą, wylewają swoje gorzkie żale na internecie i liczą na to, że osobie, osobie, którą szkalują, będzie gorzej. Nie. Że zacznie nagle gorzej się wieść. Nie. Bądź, że dzięki temu, że kogoś tam szkalują, to jemu będzie lepiej i on uzyska z tego jakieś profity. No też nie. Jedyną, e, jedynym tutaj takim, no, nie można powiedzieć, że to jest jakiś zysk, no, dla tej osoby, to to, że będzie się czuła lepiej, bo kogoś tam poszkaluje na internecie. Ale tak naprawdę patrząc na to z drugiej strony, ta osoba, która jest tam powiedzmy, nie wiem, tak jak mówię, no tak jak mojego kolegę obgaduję, to albo po prostu o tym nawet nie wie, albo go to w ogóle nie obchodzi, albo robi swoje dalej. I lekcja na dzisiaj. E, zamiast siedzieć i wylewać gorzkie żale na internecie, że komuś się powodzi, że ktoś ma więcej subów, że ktoś coś dostał, że ktoś coś kupił, że ktoś ma więcej pieniędzy, czy coś takiego, trzeba wziąć się za mordę, ścisnąć w dupę i wziąć się do roboty. Moi rodzice nauczyli mnie jednej bardzo fajnej rzeczy, że żeby nigdy nikomu nic nie zazdrościć. Jeżeli chcesz coś mieć, co ma ktoś, zakasaj rękawy i tyraj, aby osiągnąć to samo. I to jest chyba lekcja na dzisiaj. Zamiast zazdrościć, zepnij się i pracuj na to, aby uzyskać to samo, co osoba, której zazdrościsz, bo jest to możliwe. Ja tak działam właściwie całe życie i nie mogę powiedzieć, że jakoś źle na tym wyszedłem. No, to był pierwszy vlog w stylu N R vlog, czyli zamulanie do kamery. Dobry pomysł na tytuł. Zamulanie do kamery. Podoba mi się. To tyle. Pozdrawiam Was, NRGeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.